Cześć, witam na kanale Kupiliśmy dom z ogrodem. Minęło pięć godzin od momentu, w którym rozpaliłem ekogroszek. Zobaczcie na wykresie, jak to wygląda. Dom już się dogrzewa. sto osiemnaście stopni, niespełna pięćdziesiąt pięć na kotle. Tyle samo w zbiorniku C W U. Obie pompki chodzą na stałe, tak żeby chronić powrót pięćdziesiąt stopni. Zajrzymy sobie, jak to wygląda w tej chwili na palniku. Jak widzimy, kocioł jest rozpędzony. Tam było, z tego co widziałem, około sześćdziesiąt procent modulacji. Kociołek chodzi na trzynaście czternaście kilowatów mocy. Także w domu będzie już teraz przez cały czas ciepło. Pozdrawiam i do zobaczenia.